Siema. Robimy dzisiaj opening kapsułek Challengers autografów. Celujemy w autograf Moneziego złoty. On kosztuje aktualnie na rynku tysiąc sto złotych. <laughs> Także marzenia się spełniają. Patrzcie. No może nie moje. No i co tu w ogóle jeszcze jest? Przede wszystkim weszły nowe, nowe naklejki. To są te glitter. One są takie brokatowe, można takie nazwać. Ale ten brokat to taki dosyć sporych kawałków, gdyby to na żywo spojrzeć. O, jakaś złota przeleciała, nie widziałem jaka. Czemu zaś to Astralis? Astralis było modne dawno temu. O! Aha. Jakby, excuse moi. Y, excuse moi. Excuse moi. Fajnie. Ale otwieramy <laughs> dalej. Nie, o, fajnie. Ktoś z Vitality był. No i trwa, trzecia Astralis. Super. Dobrze idzie. Nie, <laughs> złoty Niko zaś. I mamy Per. Petera. Per kiedyś grał w... Yy, jejku, jak to się nazywało? Nie pamiętam. Yy, M I B... Co było przed M... No zaś złote. Co było przed M I B R? Słowo daję, nie pamiętam. Nie mogę sobie przypomnieć. No nie powiem. W każdym razie dalej nam idzie track. O, no to to już troszeczkę lepiej wygląda. Ale nie będzie dużo warte. Bo te hologramy to tak różnie. dziewięć czterdzieści, no tak. Yy, nie ma cudów. Mimo tego, że one są różowej jakości, ale to i tak lepiej wychodzi jak folie. No i oczywiście kolejna Astralis. No i zostały dwie do końca. Nie spodziewam się żadnych yy, wow odkryć. Jakaś Jota. Nic mi to nie mówi. Kim jest Jota?
No i ostatnia Hades. No cóż, tym razem nie poszło za dobrze. No może następnym razem. To tyle ode mnie. Hades, ale fajną czapkę ma Anatha, to trzeba przyznać. Jak ten... Jak była ta afera z Konopskim, to Gimper porównywał Konopskiego i jego ekipę do, do, do szukania brudów na Wardęgę do takiego tego e, takich niebieskich glutków, ekipa trzech niebieskich glutków z jakiejś bajki. Oni właśnie takie czapki mieli. I oni sobie poradzić nie mogli. Taka tam anegdotka. Yy, miłej części dnia wam życzę, w której to oglądacie. Auf Wiedersehen.